Elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj wam pokażę, to przejazd gravelem przez maraton M T B, który odbędzie się w Lipnie jedenastego czerwca. Ostatnio jeden z lokalersów, jak się dowiedział, że e, może wystartuje, tylko powiedziałem, że nie mam M T B ka, więc może zrobię to gravelem, to trochę się tak uśmiechnął, więc jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Czy to będzie tak samo jak z bush-, bushcraftowym, który wystartował w gravelem połódzkim, e, na M T B ku, na Góralu i go trochę organizator wyśmiał. No i chyba akurat tam miał rację, bo spokojnie można było jechać na rowerze gravelowym, bo było dużo szutrów, chociaż ja nie wiem, bo mnie nie było, ale tak mi się wydaje. A tutaj z racji, że nie mam roweru M T B, to może bym wystartował na gravelu, o ile wszystko się dobrze złoży, bo wpływa na to wiele czynników. Są dwie trasy, trzydzieści cztery i sześćdziesiąt osiem kilometrów. Jeżeli trasa wy-, będzie wymagająca, to pewnie bym wybrał tą trzydziestkę czwórkę, chociaż wolałbym sześćdziesiątkę ósemkę, no bo jak już jechać, to tak po całości, a nie na jakiś tam pitu-pitu, ale zobaczymy. Końcówka tego prowadzi po torze motocrossowym, więc będzie, myślę, ciekawie. Na gravelu na pewno będzie ciężko. Zresztą na M T B ku pewnie też. No i co? Jadę. Mam wgraną trasę na Łachu. Mam nadzieję, że się tutaj nie pogubię. Kiedyś już tutaj startowałem. Zawsze niestety na tą krótszą trasę, bo chcąc nie chcąc na drugi dzień były zawody. Eee, bo nie wiem dlaczego oni zawsze robią to w soboty, a w niedzielę miałem chyba starty w Mazowii, więc tutaj startowałem na tych krótszych, e, dystansach. E, I raz nawet wystartowałem na M T B ku na sztywnym widelcu, gdzie zająłem czwarte miejsce w Open. I to chyba było moje takie pierwsze czwarte miejsce w Open. E, akurat pierwsza trójka uciekła i później sobie jechałem z takim Maćkiem Kluską po zmianach, a nawet nie po zmianach, tylko tak sobie gadaliśmy. On mi trochę op-, uciekał na podjazdach, bo on mega chudy. E, ja na, na równych go tam doganiałem i sobie tak gadaliśmy, aż dojechał do nas taki Sławek Furmanek z Tczewa, jak dobrze pamiętam. No i on zaczął cisnąć, bo on się wcześniej gdzieś po-, pogubił. Zaczął cisnąć i tak cisnęliśmy do samego końca i na, sam, na samym końcu wiedziałem, że to jest to, mam sztywny widelec, e, parę w nogach i przycisnąłem i przy okazji też ktoś cyknął taką mega zarąbistą fotę, którą do dziś mam na swoim zdjęciu, e, na Facebooku, na tym w tle. Okej, czas spiąć poślady i się przejechać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z tego co widzę, to stąd będzie start.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.
Póki co nie jest źle. Jak widać, nawet jest sekcja asfaltowa, ale niestety muszę skręcić, więc zobaczymy. Moje opony wszystkie piątki dają radę, choć jest troszkę piasku.
Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Dobra. Powoli zbliżam się do jakiegoś cięższego podjazdu. Zobaczymy, czy uda mi się przejechać. Nie dość, że może być trochę stromy, to jeszcze piaszczysty. O. Znowu piaski, ale tu raczej już będzie nawet ciężko M T B-kiem przejechać. Jakoś mi się udało te piaski przejechać, nie było łatwo. Będę musiał ciśnienie w oponach zmniejszyć na przyszłość. No, tu był taki odcinek, gdzie trzeba było rower podprowadzić. Niestety nie wjechałem na niego, bo nogi mam dzisiaj trochę przetyrane po wczorajszym bieganiu. Wczoraj dyszka w tempie cztery dwadzieścia. Dwóch sekund po braku zabrakło mi, żeby pobić rekord swój personalny. Co najlepsze, nie biegłem po to, żeby pobić rekord. A. Ale trasa znam, bo czasami tutaj przyjeżdżam szosą, więc Ten moment lubię, piękne widoki. Zobaczymy, co jeszcze czeka mnie dalej. Nie da rady.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See.
Jak tu pięknie. Można wylądować w rzece, ale pięknie. Ja pierdzielę. Super. O. Prawie. Elegancko. Jaki piękny pomostek z tych palet. O, ale taki trochę ryzykowny bym powiedział. Uuu, na pewno tędy trasa prowadzi? Uhuhu. Ten mostek wymaga renowacji, wam powiem, ale spoko. Dobra, jadę dalej.
They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance.
Ale tu jest przepięknie. Ja pierdzielę.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Dobra, jest moment i ten brzydszy, czyli wycinka. <clears throat> Niestety pewnie każdy z was, kto po lesie jeździ, to taki widok nieraz widział. Niestety takie czasy. Mam nadzieję, że dobrze idę. Znając chłopaków z Lipna, pewnie to wysprzątają. Ale póki co to jest, ja sobie wolę przejść na spokojnie. O, i tu jest jakaś droga chyba od razu w prawo. I to właśnie będzie tam prowadziło. I jeszcze niestety pod góreczkę. Dobra, chyba jakoś ujadę.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day.
Tu jakiś chyba dłuższy, cięższy podjazd. Staram się go wjechać najłagodniej jak się da. Ale łatwo nie będzie. Bo już uda pieką. To taki wąwozik jakby. Nie no, pięknie.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides.
Znowu singielek, znowu jakieś jeziorko po lewej, ale już nie będę wam pokazywał. Albo wam pokażę. No zobaczcie. To czy nie jest pięknie? Skarpa stroma, ale jest git.
Staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Okej, dojechane na szczęście pod Motocross Tor. Końcówka jest właśnie tutaj. Nie wiem dokładnie jak, bo przyznam się szczerze, bez bicia, że skróciłem, bo jednak trochę przeliczyłem się z czasem i muszę wracać do domu, bo inne rzeczy na mnie czekają. Ale no, nie powiem, że było łatwo, nie powiem, że było najtrudniej. Dzisiaj chciałem pojechać jak najspokojniej, ale też się nie dało momentami, bo jednak te górki, te górki, te single, te piaski, to wszystko w nogi wchodzi, niestety, chcąc, nie chcąc. Włączyłem lapa, to średnia wyszła mi o około tam piętnastu kilometrów na godzinę, czyli bez szału. Myślałem, że pojadę trochę szybciej, no ale cóż, no jest to jednak gravel. Tak jak moja technika jest średnia, tak tutaj, żeby przejechać to jedno okrążenie, będzie średnio.
Jeżeli ktoś ma słabą technikę, to nawet i M T B nie pomoże. Będzie miał ciężko i to jedno okrążenie też będzie dla niego wyzwaniem. Tego ja prawdopodobnie, jeżeli wystartuję, to tylko jedno okrążenie, bo nie widzi mi się dwa razy jechać te same okrążenie niestety. Przypomniało mi się w ogóle, że chyba dwunastego czerwca, dzień, dzień później, jest, e, Gold Race w Głownie u Darka Baranowskiego i może tam bym pojechał? Zobaczę, jeżeli dobrze pamiętam z terminem. Więc tu bym zrobił jedno okrążenie, gdzie chcąc nie chcąc się styram i na drugi dzień pojadę chyba tam. Ale to nie wiem, nie, nie planuję, nie obiecuję, że będę, ale oczywiście gorąco zapraszam, bo trasa jest mega zarąbista. Naprawdę chłopaki się mega postarali, znaleź-, znaleźli wszystkie jak najbardziej jakieś tam utrudnienia, no, no coś niesamowitego, naprawdę. A w ogóle ta rzeczka, ta kładka, no trzeba tam dojechać. Tutaj końcówka, głównie pewnie jakieś pola, y, szutry, y, na otwartym terenie i końcówka właśnie tutaj. Oprócz tego przypominam, że jeszcze jest X C we Włocławku dwudziestego szóstego czerwca dla tych, co lubią jeszcze bardziej hardkorowe tematy. No ale nie dla mnie to. Jak będę tam, to będę bardziej chyba z kamerą, żeby ponagrywać, co tam się dzieje. Myślę, że będzie śmiesznie. Trening zrobiony, coś tam pojechane, wracam do domu, bo żona z obiadem czeka. Jeszcze dwadzieścia kilometrów przede mną, ponad, czyli, czyli dzisiaj jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów wpadnie. Kończę na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka, bo hałasują. Muszę spadać, nara. Jak zwykle o czymś zapomniałem. E, będzie mi dużo łatwiej, jak zmienię opony, bo niedługo się szykuje coś nowego. Coś nowego. No i jak dam niższe ciśnienie, bo dzisiaj z ciśnieniem też trochę poszalałem. Chyba z przodu dwa i pół, z tyłu trójka, więc stanowczo za dużo jak na te tereny. Dobra, tyle też chciałem dodać. Dobra, jest piętnasta, wyrobiłem się, zostało mi pięćdziesiąt metrów do domu. Żona nie będzie aż taka zła.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.